Zalew Sulejowski, potocznie nazywany Zalewajką, to akwen, na którym spędzamy większość naszego żeglarskiego życia. Położony jest około 60 km na południe od Łodzi. Jego długość to 17 km, szerokość około 2,5, a średnia głębokość 3,5 metra. Otoczony pięknymi sosnowymi lasami, piaszczystymi brzegami, przyciąga miłośników żeglarstwa i sportów wodnych z całej Polski. W niektórych miejscach piaszczyste wydmy, porośnięte karłowatą sosną, tworzą prawie nadmorski krajobraz, co czyni akwen jednym z najładniejszych sztucznych zbiorników w Polsce.
Jest 9 styczeń. Przyjechaliśmy nad zalew do łódeczki. Muszę wymienić akumulator, bo mam z samochodu starego lepszy akumulator, a ten w łódce już jest niestety pod koniec sezonu malutki, pokazał nam kuku, zrobił, raz się wyłączył, więc widocznie już spadła pojemność. No i co? Trochę śniegu. Na zalewie widać trochę lodu. Także przymrozki swoje zrobiły. Może dużo nie, ale dobra, wchodzimy do łódeczki.
Akumulator już jest podmieniony. Znaczy tutaj ten jest włożony. Boscha. Naładowanie małym solarkiem. A zabrany jest jakiś North Star, który już cieniutki jest bardzo.
No, namiocik trzyma się elegancko. Tak jak był, tak jest. Tutaj też wszystko dobrze. Śniegu żadnego, no bo spadek jest bardzo duży. Jesteśmy nad brzegiem zalewu. No delikatną warstwą lodu jest pokryty. Nie cały oczywiście, ale widać, że to jest cieniuteńka bardzo warstewka. Proszę. No kochani, pora na prawdziwe morsowanie.
No i tu jest ekstra uczucie. Teraz rzeczywiście są igiełki mocne. Dobra, pora się ubieramy. Mamy zaliczone morsowanko w styczniu. No tu nawet wypchnęło trochę lodu, proszę. Na brzeg. Ekstra. No to idziemy założyć kurteczkę. Dobra. Torebki. Zrobiona, wypadła pomyślnie. Ruszamy.
No, wracamy już do domciu. Troszkę śniegu w lesie. Co prawda już malutko jest po ostatnich opadach, ale jeszcze troszkę zostało.